Siemanko, widzowie, wasze zdrowie! Wasze zdrowie! Czuję flow, ty, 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 ty. Zostaw obserwację, ziom, ty, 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 ty. Każdy film to jest coś, dzięki ci, fanie, że jesteś, kurwa, boss. O, o, o. Teraz sobie piję drinka, by życie było piękne. Pingwiny sobie skaczą, a fani sobie klaszczą. A ja czuję tę moc, bo zabiegany całą noc. Fani gonią ciągle, a ja biegnę sobie przez nos. Duży mój nos. Jak ptak, a ja anakonda, a anakonda, lecę w sino dal. Leci, kurwa, gwiazda z nieba, wali mnie w łeb, ej, ej, ej. Myślę sobie, co tu teraz się odpierdala. Patrzę, a tam, kurwa, ta Leszka. Kofi, kofi, Leszka, o, kofi, kofi, Leszka, mówię ci, ten kutas nie jest warty nic. A ja se śpiewam, że piorun mnie nie pierdolnął, a ja się nie zjebałem. A ja pytaję, jeśli ci się podoba. Wciskaj czerwony plusik, wężu, do następnego. Po co mi tort, po co mi świeczki? Wystarczy mi 500 obserwacji, moje mordeczki.